Niejednokrotnie w zeszłym roku na kanale pojawiały się topki, w ramach którego polecałem Zenfona osiem i mimo iż miałem z tym urządzeniem styczność, mimo iż na co dzień korzystałem z tego telefonu, nigdy na tym kanale nie pojawiła się recenzja tego urządzenia. A w dalszym ciągu uważam, że jest to jeden z najlepszych telefonów, które możemy kupić do około dwóch i pół tysiąca złotych, tym bardziej dla osób, które cenią sobie kompaktowe rozmiary. Dzisiaj swoją premierę światową ma jego następca, czyli Zenfone dziewięć. Ja niespełna dwóch tygodni mam możliwość korzystania z tego oto telefonu, zatem mówiąc krótko, zapraszam na recenzję Zenfona dziewięć, który po części mocno inspiruje się Zenfonem osiem, więc mam nadzieję, że będzie to taki materiał dopełniający. Tak jak przed chwilą wspomniałem, Zenfone dziewięć garściami czerpie z Zenfona osiem i ma to pozytywne, jak i negatywne strony. Jeżeli ktoś nie ma czasu obejrzenia tego dziesięcio-piętnastominutowego materiału, to mogę powiedzieć, Zenfone dziewięć to Zenfone osiem S wydany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ale jeżeli ktoś chciałby posłuchać więcej szczegółów, zapraszam. Pod względem zawartości opakowania jest nieźle. W tym momencie nie będę poruszać zestawu recenzenckiego, bo nie mam pewności, czy on również trafia do klientów podczas składania zamówień premierowych, natomiast mogę powiedzieć o pudełku. W nim znajdziemy poza kablem U S B C do U S B C trzydziestowatową ładowarkę, ładowarkę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku oraz case. Jeszcze na test dostałem dodatkowe etui, które moim zdaniem są zupełnie niepotrzebne. Zenfone dziewięć prezentuje się na tyle dobrze i urodziwie, że ja nie miałem ochoty i chęci użytkowania tego telefonu w jakimkolwiek kondomie. Smartfon jest pod względem wielkości niemalże identyczny jak iPhone dwanaście, trzynaście, dwanaście Pro, trzynaście Pro, czyli jak na obecne czasy bardzo, bardzo kompaktowy. W urządzeniu nie zabrakło certyfikatu wodoszczelności I P sześćdziesiąt osiem, mamy podwójne głośniki stereo, które moim zdaniem grają naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nie wiem, czy jest to najlepszy poziom, jeżeli chodzi o rynek smartfonowy. Niestety nie miałem możliwości przetestowania dla Was nowego R O G Phone'a, a tam wiem, że było to genialne. Natomiast bez problemu mogę powiedzieć, że są to głośniki bardzo, bardzo ok. W urządzeniu znajduje się również legendarny artefakt, jakim niewątpliwie nie tylko jest ładowarka, ale również złącze jack trzy i pół milimetra. Zatem dla melomanów, audiofili, którzy po prostu w dalszym ciągu są przyzwyczajeni do słuchania muzyki na słuchawkach, po kablu, również taka możliwość jest. Jedynym elementem, którego mi brakuje w tym urządzeniu pod względem konstrukcji i tego, jak się prezentuje, to No właśnie. Brak ładowania indukcyjnego. Nie było w Zenfone osiem, nie ma również w Zenfone dziewięć. Różnicę natomiast możemy dostrzec również w skanerze odcisków palców. Z tego co pamiętam, w modelu osiem mieliśmy skaner odcisków palców zaszyty pod ekranem, pod taflą szkła. Tutaj mamy skaner zaszyty z boku urządzenia. Ja wiem, że te skanery odcisków palców bardziej zakorzeniły się jako już bardziej flagowe modele, a te z boku jak, raczej jako coś tańszego, ale dla mnie to nie jest absolutnie żaden problem. Poza tym skaner jest nie tylko przyciskiem włączania oraz wyłączania urządzenia, ale również jest technologiczną onomatopeją. Co? Przechodząc do ekranu, jak było dobrze w Zenfone osiem, tak również jest dobrze w Zenfone dziewięć. Przekątna pięć i dziewięć cala, jest to ekran od Samsunga AMOLED z częstotliwością odświeżania stu dwudziestu herców. Mamy adaptacyjną możliwość włączenia częstotliwości odświeżania, ale również mamy również możliwość wymuszenia stu dwudziestu herców. Ekran moim zdaniem naprawdę prezentuje się fantastycznie. W tym miejscu już bym mógł napomknąć, jeżeli chodzi o temat baterii. Ja się trochę bałem, że bateria, mimo iż większa, bo z tego co pamiętam w Zenfone osiem mieliśmy cztery tysiące miliamperogodzin, w modelu dziewięć mamy cztery tysiące trzysta miliamperogodzin. Absolutnie ta bateria zdaje rezultat. Przekątna pięć i dziewięć cala nawet wymuszonym, tak jak ja korzystałem, trybie stu dwudziestu herców bez problemu powinna Wam wytrzymać jeden intensywny dzień pracy. Niektórzy mogą powiedzieć, ej, ale to jest tylko trzydziestowatowe ładowanie. Okej, natomiast pamiętajcie proszę, że jest to ogniwo dosyć niewielkie, więc też nie będzie się ładować zbyt wolno. Więc w temacie ekranu, czerni, nasycenia kolorów, jasności naprawdę szczytowej na poziomie tysiąca stu nitów, typowej na poziomie ośmiuset jest naprawdę świetnie. W wersjach gigabajtowych również zaszła pewna roszada. Mianowicie w modelu Zenfone osiem mieliśmy minimalną podstawkę sześć gigabajtów RAM, tutaj od razu dostajemy z góry osiem gigabajtów. Pamięci wbudowane to sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć. Jest to pamięć U F S trzy jeden szybka, natomiast jeżeli ktoś chciałby mieć więcej RAMu, ma możliwość wzięcia dwunastu gigabajtów RAM z dyskiem dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. A jak wygląda temat wydajności? W Zenfone osiem mieliśmy Snapdragona osiemset osiemdziesiąt osiem, tutaj mamy Snapdragona osiem plus generacji pierwszej, ośmiordzeniowego z taktowaniem zegarów trzy i dwa gigaherca. I powiem Wam tak, pod względem wydajności jest naprawdę błyskawicznie, a dodając do tego ten świetny ekran AMOLEDowy oraz wymuszony sto dwadzieścia herców, no i jest genialnie. Część z Was może mnie zapytać, ej Bartek, a jak wygląda temat grzania? Faktycznie przy niektórych testach syntetycznych, które robiłem i zapętlałem na przełomie kilku, kilkunastu minut, czy nawet kilkudziesięciu minut, urządzenie się grzało. Bateria zaczynała zjeżdżać, ale mam wrażenie, że zjazd baterii w każdym urządzeniu byłby taki sam, natomiast nie zauważyłem żadnego throttlingu. Mianowicie zrobiłem kilka, czy nawet kilkanaście okrążeń w testach syntetycznych sprawdzających w benchmarkach i wydajność jest utrzymana na tym samym poziomie, więc mam wrażenie, jakby Zenfone dziewięć radził sobie z throttlingiem i potencjalnym obniżaniu taktowania procesora kosztem oszczędzenia baterii oraz zmniejszenia temperatur C P U. Żadna gra, żadna aplikacja nie będzie mu straszna pod tym względem, no jest to po prostu typowy flagowiec za znacznie niższą cenę niż te typowe flagowce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jeżeli chodzi o nakładkę ZenUI wraz z Androidem dwanaście, również jest bardzo spoko. Ta nakładka jest bardzo, mówiąc szczerze, delikatna i ona jakoś za bardzo drastycznie nie odróżnia się od czystego Androida, co uważam za spory plus, bo ja lubię czystego Androida. Faktycznie, jeżeli chodzi o opcję personalizacji ZenUI, jest ogrom, tryb jednoręczny, gesty pukania w plecki, dżin gier, dobór odpowiedniej temperatury kolorów do ekranu, scrollowanie treści poprzez przycisk włączania oraz stabilizacja gimbalowa, czyli Hypersteady. Krótko mówiąc, taki sześcioosiowy gimbal, który naprawdę pod względem stabilizacji nagrywania filmów do dziesięć osiemdziesiąt p przy sześćdziesięciu klatkach sprawdza się fantastycznie. Oczywiście mamy również stabilizację tę standardową w cztery K oraz nawet osiem K przy dwudziestu czterech klatkach. Pod względem fotografii jest nieźle. Absolutnie Absolutnie moim zdaniem. Nie jest to najlepszy fotograficzny smartfon na rynku, ale absolutnie również nie ma się czego wstydzić. Jedynym elementem, i tutaj drugi minus do tej pory, do tego momentu, do tego fragmentu filmu, drugi minus to brak teleobiektywu, czyli na wzór poprzedniego modelu mamy ultraszeroki obiektyw oraz obiektyw główny. Tutaj w obiektywie głównym również nastąpiły zmiany. Zamiast sześćdziesięcioczteromegapikselowego aparatu mamy pięćdziesięciomegapikselowy Sony I M X siedemset sześćdziesiąt sześć z sześcioosiowym hybrydowym gimbalem, optyczną stabilizacją obrazu oraz przysłoną f jeden dziewięć. Drugi obiektyw dwunastomegapikselowy wspierający makro do czterech centymetrów. Frontowa kamera dwanaście megapikseli i cóż, pod względem fotograficznym jest nieźle. Mam wrażenie, że bez problemu ten smartfon mógłby konkurować z takim Samsungiem Galaxy S dwadzieścia jeden F E. Cenowo również podczas premiery. Nie, S dwadzieścia jeden F E był droższy. Trochę mniej spoko jest w przypadku ceny, ale znając aktualne ceny flagowców w dwa tysiące dwudziestym drugim roku oraz to, co najprawdopodobniej przyniosą kolejne lata, nie jest też tragicznie. Urządzenie jest droższe niż zeszłoroczny Zenfone osiem. Model podstawowy osiem sto dwadzieścia osiem to wydatek trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, Za dodatkowe sto dwadzieścia osiem gigabajtów dopłacamy dwieście złotych, mamy trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a wersja szesnaście gigabajtów RAM oraz dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci na dane cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dla przypomnienia ceny Zenfona osiem trzy koła, trzy trzysta oraz trzy sześćset. Zatem jest drożej, co można było się spodziewać, ale nie jest też tragicznie. No dobrze, bo ja tak dużo mówię o tym telefonie i mówię, jaki on jest fajny, ale zestawmy go z Zenfonem osiem i wymieńmy różnice pomiędzy tymi urządzeniami. Rzecz jasna, inny tył urządzenia. Podstawka Zenfona dziewięć ma osiem gigabajtów RAM, a nie sześć. Qualcomm Snapdragon osiem Plus generacji pierwszej wykonany w technologii czterech nanometrów zamiast osiemset osiemdziesiąt osiem, bateria cztery tysiące trzysta miliamperogodzin zamiast czterystu, o rok dłuższe wsparcie aktualizacjami, aparat główny pięćdziesięciomegapikselowy zamiast sześćdziesięciu czterech oraz, tak jak mówiłem, ten skaner odcisków palców zaszyty z boku urządzenia, który dla mnie nie jest absolutnie żadnym problemem, on działa szybko, błyskawicznie, a to, że jest ulokowany w innym miejscu i ma też kilka innych dodatkowych funkcji, dla mnie to żaden problem. No dobrze, zatem jakie widzę plusy i minusy tego urządzenia? Na minus brak teleobiektywu, brak ładowania indukcyjnego, trochę wyższa cena względem Zenfona osiem, no i nie da się ukryć, że dla osób, które dotychczas korzystały bądź korzystają z Zenfona osiem, myślę, że przesiadka na Zenfona dziewięć nie ma najmniejszego sensu. Natomiast jeżeli komuś zależy na tych plusach, o których wspominałem podczas zestawiania go z Zenfonem osiem, myślę, że może być to fajna opcja, ale nie uprzedzając faktów, plusy. Poręczny rozmiar wielkości w praktyce iPhone'a dwanaście oraz trzynaście, podwójne głośniki stereo, certyfikat I P sześćdziesiąt siedem, wysoka wydajność, nie rzutująca na jakikolwiek odczuwalny throttling, bardzo dobry ekran AMOLEDowy od Samsunga sto dwadzieścia herców z adaptacyjną częstotliwością i możliwością włączenia wymuszenia stu dwudziestu herców, wystarczająca szybkość ładowania jak na wielkość ogniwa oraz dla tradycjonalistów jack trzy i pół milimetra. Prawdę mówiąc, po pierwszych dniach korzystania z tego telefonu na początku chciałem wystawić temu urządzeniu solidne dziewięć na dziesięć. Dla mnie dziesięć na dziesięć w smartfonie to jest utopia, takich smartfonów moim zdaniem nie ma, więc dziewięć na dziesięć. Ale w związku z tym, że urządzenie pod wieloma względami jest bardzo podobne do bardzo dobrego Zenfona osiem, a jest jednocześnie znacznie droższe, to minus pół punkta, kolejny minus pół punkta za brak teleobiektywu, punkta za brak ładowania indukcyjnego i otrzymujemy solidne, naprawdę bardzo solidne osiem na dziesięć. Jeżeli szukasz kompaktowego smartfona na Androidzie, chcesz mieć wsparcie aktualizacjami do minimum roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, chcesz mieć wszystko to, czego możesz oczekiwać od flagowca za znacznie mniejsze pieniądze, tym samym zachowując odpowiedni rozmiar urządzenia, to jak najbardziej Zenfona dziewięć z czystym sumieniem polecam. A jak Wam podoba się nowy Zenfone dziewięć? Fajny, niefajny? Czy jeżeli mielibyście ósemkę, przesiedlibyście się na dziewiątkę? Albo może inaczej. Czy przekątna niespełna sześć cali to dla Was już za mało, czy jednak taki kompaktowy rozmiar jest dla Was dobry? Sekcja komentarzy należy do Was. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. My widzimy się na sto procent w niedzielę. Tymczasem kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę.
See ya!